Pan doktor lekarz weterynarii Bogdan Konopka, główny lekarz weterynarii z Głównego Inspektoratu Weterynarii. Będziemy łączyli się zdalnie z panem doktorem i pan doktor powie nam o wyzwaniach w produkcji mięsa w obliczu pandemii, Europejskiego Zielonego Ładu oraz rosnących wymogów dotyczących ochrony zwierząt. Zapraszamy.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Dziękuję za zaproszenie. Chcę na wstępie przeprosić, że nie mogłem osobiście do Państwa dojechać, bo różne sprawy służbowe nie pozwalają na pojechanie na cały dzień. Więc przedstawię najszybciej, jak będę potrafił, temat, który tutaj jest wyświetlony: wyzwania w produkcji mięsa w obliczu pandemii, Europejskiego Zielonego Ładu oraz rosnących wymogów dotyczących ochrony zwierząt. Jak wiemy, w 2019 roku Komisja zaprezentowała komunikat Parlamentu, Rady w formie Europejskiego Zielonego Ładu. Stanowi nową strategię na rzecz wzrostu, której celem jest przekształcenie Unii Europejskiej w sprawiedliwe i prosperujące społeczeństwo żyjące w nowoczesnej, zasobooszczędnej, konkurencyjnej gospodarce, która w 2050 roku osiągnie zerowy poziom emisji gazów cieplarnianych netto i w ramach której wzrost gospodarczy będzie oddzielony od wykorzystania zasobów naturalnych. Ten slajd pokazuje tematykę, czego to dokładnie dotyczy. Dostarczenie czystej, przystępnej cenowo i bezpiecznej energii, zmobilizowanie sektora przemysłu na rzecz czystej gospodarki, o obiegu zamkniętym, budowanie i remontowanie w sposób oszczędzający energię i zasoby, zerowy poziom emisji zanieczyszczeń na rzecz nietoksycznego środowiska, ochrona i odbudowa ekosystemów i bioróżnorodności od pola do stołu. To ten temat, który najbardziej tutaj dotyczy polskiej weterynarii. Zdrowy i przyjazny środowisku system żywnościowy, przyspieszenie przejście na zrównoważoną, inteligentną mobilność.
Rząd przyjmuje ten komunikat Komisji Europejski Zielony Ład, zwany EGD, odnotowując jednocześnie, że wdrożenie jego będzie stanowić nie tylko szansę rozwojową dla Unii, ale również przynajmniej dla niektórych państw Unii Europejskiej, w tym Polski, bardzo duże wyzwanie ekonomiczno-społeczne. Cennym elementem jest to, że dostrzega się w nim konieczność kompleksowego podejścia do problemów związanych ze środowiskiem i klimatem. Rząd również stoi na stanowisku, że zwiększenie środków na działania klimatyczne nie powinno odbywać się kosztem cięć w innych obszarach, takich jak infrastruktura transportowa, rolnictwo czy polityka spójności. Z tego względu w ocenie rządu ambitnym celom w zakresie ochrony środowiska i klimatu powinien towarzyszyć pakiet rozwiązań umożliwiających ich finansowanie. Strategia od pola do stołu, czyli zapewnienie Europejczykom zdrowej, przystępnej cenowo i zrównoważonej żywności, przeciwdziałanie zmianie klimatu, ochrona środowiska naturalnego i zachowanie różnorodności biologicznej, godziwe zyski w łańcuchu żywnościowym i wspieranie rolnictwa ekologicznego. Cele szczegółowe, czyli to, z czym trwają dyskusje na różnych forach rolniczych o zmniejszeniu pestycydów, nawozów, antybiotyków, czyli eliminowanie oporności na środki przeciwdrobnoustrojowe. To jest temat, który żywotnie dotyczy Inspekcji Weterynaryjnej, polskiej weterynarii, gdyż i pracujemy nad tym, wprowadzając elektroniczną książkę leczenia zwierząt, elektroniczną receptę. Chodzi przede wszystkim o warunki fermowe, jak również stosowanie antybiotyków w akwakulturze, no i rolnictwo ekologiczne, gdzie ma być powierzchnia do 25%. Rząd również wyraża poparcie dla podjęcia działań na poziomie wspólnotowym ukierunkowanych na zmniejszenie zależności od pestycydów i środków przeciwdrobnoustrojowych. W środowiskową politykę wpisuje się również maksymalne wykorzystanie przetworzonych białek zwierzęcych powstałych z odpadów rzeźnianych do żywienia zwierząt. Czekamy na decyzję Komisji Europejskiej, gdzie mam nadzieję, że w tym roku, może w tym półroczu ta decyzja zostanie podjęta i właśnie stosowanie przetworzonych białek <clears throat> w żywieniu trzody chlewnej i drobiu nastąpi. Istotna kwestia to jest oczywiście odpowiednia jakość produktów importowanych.
To jest sprawa bezpieczeństwa żywności. W odniesieniu do dobrostanu zwierząt strategia wskazuje na działania Komisji polegających na dokonaniu przeglądu w tym zakresie przepisów dotyczących transportu zwierząt i ich uboju. Dobrostan zwierząt jest to integralna część zrównoważonej produkcji zwierzęcej. Zostanie przez Komisję przeprowadzona ocena potrzeby zmiany przepisów i wpływu nowego prawodawstwa obejmującego utrzymywanie zwierząt, transport, ubój, znakowanie produktów, które będą wskazywać na przestrzeganie dobrostanu zwierząt. Ocena prawodawstwa, w szczególności spójność z przepisami dotyczącymi łańcucha rolno-spożywczego, ochrony środowiska, jak również funkcjonowaniem jednolitego rynku. Przepraszam, ale coś nie tak jest z moim gardłem. Konsultacje, które są prowadzone już od kilku lat na temat dobrostanu zwierząt, prowadzą do tego, aby obniżyć maksymalnie stres transportowy. Nad tym zajmuje się wiele organizacji. Utrzymywanie zwierząt w warunkach podwyższonych standardów dobrostanowych bardzo często związane jest z wyższymi kosztami produkcji, związanymi z mniejszą wydajnością, koniecznością zmniejszenia obsady w budynkach oraz zwiększonymi nakładami pracy. Oczywiście będą do tego potrzebne i konieczne mechanizmy wspierające te zmiany. I tutaj podstawowym mechanizmem jest wspólna polityka rolna, ponadto transformacja będzie wspierana przez pomoc techniczną i finansową z istniejących instrumentów Unii Europejskiej. Wyzwania dla zakładów. Środowisko zakładów, które może sprzyjać rozprzestrzenianiu się chorób, to chłodne i wilgotne pomieszczenia, trudność zachowania odpowiedniego dystansu między pracownikami na liniach produkcyjnych, to się już mierzymy z tym od roku, ograniczenia liczby pracowników potrzebnych dla zapewnienia niezbędnej skali produkcji w zakładach, wskutek między innymi powrotu do domu pracowników sezonowych z zagranicy, wyłączenia osób podejrzanych o zakażenie koronawirusem oraz osób zakażonych odsyłanych na obowiązkową izolację.
I tak jak już powiedziałem, to wiąże się ze zmniejszeniami liczby pracowników, ograniczeniem produkcji, brak zapewnienia skupu zwierząt, odbioru, obniżenie cen skupu w związku z tym. To pociąga narastanie problemów finansowych rolników i producentów rolnych. Zmniejszenie liczby pracowników w firmach transportowych, ograniczenia w transporcie spowodowane nałożonymi restrykcjami, utrudnienia dotyczące logistyki, a kwestie finansowe to brak możliwości wyprodukowanych produktów, brak możliwości realizacji umów, konieczność zapłaty kar umownych, ograniczenia funkcjonowania podmiotów branży hotelarsko-gastronomicznej, przez to zmniejszenie popytu na mięso i produkty mięsne, mleko i produkty mleczne, czyli cała sieć HoReCa, która jest tak ważna. Wzrost kosztów związanych ze środkami ochrony osobistej dla personelu, czyli maseczki, odzież jednorazowa, środki dezynfekcyjne oraz przeprowadzania jak najczęstszej dezynfekcji głównych szlaków komunikacyjnych, szatni, toalet, stołówek, no i konieczność wprowadzenia nowych procedur zakładowych mających na celu zminimalizowanie ryzyka wprowadzenia wirusa na teren zakładu, postępowania w przypadku wystąpienia objawów choroby u pracownika. Obowiązkowe mierzenie temperatury, dezynfekcja rąk pracowników, ograniczenia w przemieszczaniu między poszczególnymi strefami, zmiany czasu pracy personelu, ograniczenie do minimum lub całkowita eliminacja możliwości wejścia na teren zakładu osób niezatrudnionych, podróże służbowe pracowników, dodatkowe koszty i wymagania niektórych krajów trzecich, które żądają na przykład również badania wymazów z opakowań, brak możliwości organizacji wizyt bilateralnych, to tutaj my odczuwamy, związane jest to z utrudnieniem uzgodnienia warunków eksportowych i prowadzenia współpracy międzynarodowej. Mamy wynegocjowanych z krajami trzecimi około 400 świadectw zdrowia, świadectw weterynaryjnych. Brak możliwości realizacji kontroli na miejscu zakładu przez państwa trzecie. Niektóre kraje honorują kontrole zdalne przy użyciu teleinformatycznych urządzeń.
Dziękujemy bardzo panu doktorowi za przybliżenie nam tego, z czym będziemy musieli borykać się jako rolnicy w najbliższym czasie i ilekroć pojawia się słowo wyzwania, Dla nas wiąże się to też z takim poczuciem, że pewne obowiązki będą scedowane na nas, ale mamy właśnie nadzieję, że w ślad za tym pójdą odpowiednie programy i również dofinansowania, które będą pomocne nam w dostosowywaniu się i do nowych warunków i sprostaniu właśnie tym wyzwaniom i jednocześnie wymogom.